Siemano, z tej strony Popster i Satino.
Cześć. Postanowiliśmy pokazać wam efekty naszej pracy, bo odcinków nie było. Tak wygląda nasz obóz aktualnie.
Tak, bez, to jest właśnie obóz, jeśli go nie używacie.
Nie. Nie, tak naprawdę to postanowiliśmy opuścić to miejsce, ponieważ nie przynosi nam żadnej radości już mieszkanie tutaj.
Mrowisko!
Nie ma niczego właśnie prócz mrowisk. Wszędzie mrówki, wilki, niedźwiedzie.
W ogóle te mrówki mnie rozwalają, one, one wyglądają jak jakieś krety, nie?
Nie wiem, jak wyglądają, ale kabelki, dobra, lecimy.
Dobra, i widzi, właśnie widzicie, widzicie tą łódeczkę? Właśnie będę wsiadał i będę płynął, będę prowadził tutaj, bo tylko ja mam tutaj tego prawo jazdy na łódkę. Oczywiście odpływam stacją. <laughs>
Takie zachowanie właśnie jego nie zawsze zostawia. No. To by było na tyle. <laughs>
Tak, więc płyniemy. To cóż, więc co ja powiem? Mogę powiedzieć tylko jedno. Mam nadzieję, że nie będzie sztormów dzisiaj. Tak właśnie płyniemy, tak ciągle płyniemy, tak to jest taka, tak nudno.
Powiedzieliśmy niedźwiedziem.
Tak, spotkaliśmy niedźwiedzia, którego zabiliśmy.
<laughs> Ale żyje. <laughs>
Ale co tam? Teraz...
Góry płyń.
Teraz... Ten, ten, dobra. Teraz włączę radyjko, które zabrał ze sobą.
Tak. Baterie słoneczne, bo talerze zamontowaliśmy z boku łodzi, jak widać.
Tak.
Jak nie widzicie, to musicie sobie zaktualizować flasha, bo macie braki tam w grafice. Dobra. Stawię radio.
Tak, więc... <laughs> O kurde.
Działa, kurde, działa! Zapraszam do śpiewania. Chłopy i chłopy.
Lol. Te radyjko twoje jest dziwne.
Nie złe.
Dziś to? Jakiś pomnik. Kolejny jakiś pomnik. Co to jest jakieś pomniki?
No to jest wioska.
A. Ale taka jakaś N P C czy gracz?
Nie, to nie ma N P C.
Nie ma?
Nie.
Czy są jakieś bandyci, tak? Czy bandyci tutaj?
Są bandyci, ale ludzie.
Co?
Są bandyci, ale ludzie.
Aha. Bo widzę, przełączyłeś stację.
No, to jest nie?
Ale płyniemy.
Płyniemy. Prądem. A coś trzeba ciekawszego.
Tak jak widzicie, ja tylko odbieram tylko y, muzyczki disco polowe.
Prawda? Również przyśpiewki. Dedykuję to niektórym.
Okej, dobra. <laughs> Okej.
Wiesz co, ja powiem ci, tak długo płyniemy, że to chyba ta choroba powoduje u mnie takie zawahania.
Tak, płyniemy już trzy dni.
Faktycznie realne czy nie? Nie ma tak się poświadczyć dla was.
Dobra, to mamy do wyboru, którą drogę.
Ja polecam w dół. Nie tędy. Tak jest tędy. Jak ktoś zna tutaj piosenki w ogóle, to jest wyjątkowy.
Tak. Weź przełącz stację.
Dobrze.
Zobacz, jaka jest stacja tego.
Stacja M C G. Właśnie myśmy się rozglądać za miejscem.
No, my się bardzo przejęliśmy radiem.
O, tutaj odpada do rozciętej rzeczy.
A po drugiej stronie?
Ja się też patrzę, nie? Tak przez
A co, ty, a tam to, to jest to? Czy to jest? No patrz, czekaj. O tu, takie żółte na tym chyba. Tu, w tym momencie, tu, tu.
Żółte?
No takie żółte coś w tym guście.
Plamy duże?
No.
To nie jest domek ani nic. To jest po prostu bagna na przykład, albo yy, jasna trawa.
To jest... Aha. I koniec.
Koniec.
Dalej nie popłyniemy.
A to zła droga, kurde, to tamtej trzeba. To zawracaj.
Ej, tu możemy wrócimy po malutkiej przerwie.
Patrz.
I płyniemy dalej. Weź tę stację znowu.
Dwa? Dobra, łączymy coś, co jest fajne.
Włącz jakiegoś tego.
Odsuń.
Widzieliście? Tu mamy bagna po jednej i drugiej stronie. Myślałem, że to jakaś...
To jest świetna rzecz.
Myślałem, że to jakaś pustynia, coś w tym guście. Ale to,
Nie, to, są, to nie są jeszcze bagna.
a to, a to, to są bagna, co to jest?
Nie, bagna są takie...
To to jakaś zgniła trawa, to to jakaś...
O, właśnie. Czekaj, podejdź tutaj do boku, do po lewo, do góry.
Tu, tak, tak.
To jest Curiosity będzie. Ach, to prędkość.
Porozejrzyjmy się.
Znaczy tu mam ten kwiatek, bo tego nie widzisz. Ale ja owszem.
To są bagna?
To nie są bagna. Bagna znajdziemy te. Yy, latające coś. Góry i góry. Ale fajną rzecz znalazłem. Dobra, dawaj. Wracam.
Teraz ty się trochę prześpię.
Ja nie mogę, ty musisz.
Dobra. Niech będzie.
Tyle sekundkę. Chcę spalić trochę kalorii.
No w miejscu publicznym wejść, wstydziłbyś się gościu, nie?
Co ja robię takiego złego? Że kupę mi się zachciało?
Jaki typ, nie?
Dead. Co jeszcze mamy? Nie wiem, co lubicie. Co? No nic nie.
Śpiewający jest, no.
O, kolorowe sny ja dotykam ciebie.
Okej, to...
Jest, jest, dotykam ciebie.
Ja się pożegnam, tak moment.
A tu masz bagno właśnie.
I witamy, wracamy po tym, jak Satino zawiozłem tak do takiego lekarza, takiego druida i wyleczył go chyba.
Albo nie. Tam jest bagno u góry. Możemy zawitać, to sobie złapiesz tą baszkę. Ja też.
Łódka. Dawaj, bierzemy.
No zniszczona prawie, że.
Naciskamy.
No bo taka pomarańczowa bardzo jest.
Aha, dobra.
Jedź tu do góry na chwilkę, płyń.
Ty to tam, tam jest, co tam, tam, tam.
Zaraz tam pójdziemy, pójdź do góry.
Okej. Jeszcze tutaj.
Cały czas, aż do bagien. Tam sobie złapiemy punkty.
Teraz zobaczmy bagna. Ciekawe jak to będzie wyglądać. To, to są bagna, to takie te, o kurde.
O, widzisz? To co taki?
Gdzie?
No po prawej. Poleciało ogólnie. O, w lewo, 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 po lewo, no. No już, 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 się. Tylko po, podpłyń do lewego boku, no. I teraz idziemy łapać te.
Nie ma kąpiel na bagnach.
Zawsze chciałem się wykąpać. Shrek byłby dumny.
Satino zawsze cały czysty.
Bo brudny.
O, coś tu widzę. Co to? Ważka.
Właśnie o was co mówiłem.
Jak złapać? Czy zabić?
Hm, ja się zostać za. Widzisz taką? A ty nie widzisz. A ja złapię teraz. Chyba złapię. Ale prawie nie.
Jakie ty ją łapiesz, gucie?
Jak ktoś ma Embera, to łatwiej nie złapać. Patrz.
Dawaj, bo...
Kurde. Czekaj. Bo to musisz kliknąć na nią prawym, ona jest bardzo malutka i ciężko.
Teraz się uczycie, jak się łapie ważki, czy co to jest.
Kurde, uciekłem. <laughs> Tak. Teraz spędzimy pół odcinka na łapaniu ważek. Dla was. O, to muszę złapać. Ta jest moja. Pa, mam ją.
Jest, udało się, dobra, po tym jak złapaliśmy ważkę, możemy pójść dalej.
Nie chcesz ty?
Dobra, płyniemy dalej.
O, jest sobie.
Dobra.
O, jest, jest, jest. Leci. Uwaga. Idzie. Moja.
Jest, złapaliśmy, dobra, po tym jak złapaliśmy drugą ważkę, możemy płynąć dalej.
Zdejmij pijawki z siebie, taka propos.
Jak?
No teraz okno postaci i ten miecz na fioletowym tym.
No. O kurde.
I ściągasz się z siebie.
Ile ich miałem?
Dużo. Dobra. One się przydają, jak masz yy, zmniejszoną ilość kart H P.
I płyniemy dalej.
Tak, pójdźmy dalej. Widzieliście, jak łatwo można zdobyć L P i punkty nauki.
Mhm. Nikogo.
Tutaj prawo od razu.
Prawo moje, czy prawo, takie prawo łódki, czy jak?
Nie, twoje, jak patrzysz w prawo. Znaleźliśmy opuszczone miejsce, ogólnie nic nie ma niestety, bo tu byłem.
Wariat.
No, ale kiedyś coś no.
O, to gdzieś był... To...
O, ty, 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 płyń tu w prawo.
Tutaj?
No dalej, w prawo płyń. Tego nie było. Płyń, płyń dalej.
Tam widzieliście, tam był stół, y, okrągły stół tego, króla Artura.
Weź pod do brzegu.
A to, to jakaś tratwa, czy coś? Patrz, płynie.
<laughs>
Dawaj, zamykamy tam. <laughs>
Dawaj, siadaj.
Się siada.
No prawy ja was.
Nie mam. Mam chat, follow.
Jak, nie możesz? A wejdź na to, normalnie wejdź.
Nie mogę.
Musi się dać. Może ten, czekaj.
Wow, to to, papę straciłem.
O.
Nie mogę.
Wejdź na łódkę.
Dawaj, dawaj, ja płynę łódką, ty tratwą płyniemy.
Czekaj, dam cię polowa. Czekaj. Dobra, płyń. Tylko nie za szybko. Bo tak zwierzęta można zabrać.
To my może przerwiemy, bo to może być nudna, nudne pływanie z takim powolnym, powolnym czasem, więc wracamy, gdy tylko dopłyniemy do jakiegoś brzegu.
To nudne, no to ty. Nie no.
I płyniemy dalej, płyniemy dalej. Nie ma to przez magiczny, magiczny świat z radiem Disco Polo, który oto tylko Disco Polo.
Tak jest. Teraz zmieniam nasze śpiewanie.
Czy coś innego niż Disco Polo?
Zgadza się. Będzie trzeba przejść na dole kawałeczek.
Yy, nie, nie zgadnę, będę musiał znowu udawać dwójkę, żeby przenieść tę łódkę.
Zgadujesz.
Co?
Zgadujesz.
Dawaj może gdzieś się osiedlimy, co?
To tu jakieś? Ale to drzewka były cięte.
Tam gdzieś o...
To to weź... Dobra, nie wezmę. Myślałem, że płyniemy jeszcze trochę dół. Chciałbym gdzieś, gdzie są ryby.
Kończy mi się stamina.
To trochę smutne.
No. I płyniemy dalej.
Zobaczysz rybki, to tam możemy zamieszkać.
Mhm. Chłopie chyba rekina widzę. Płyniemy.
Lol.
Nie, on ma akurat nie, ten, Władysław.
W lewo.
Jakieś bagna.
I
Jakieś inne bagna. Co to jest? Czy to ten...
to są bagna.
To jest nie ma taka. O, ryba, wziąłeś? O, ryba, o, kolejna ryba.
No. I teraz chodź tam trochę jeszcze.
O, kolejna ryba. Tu mieszkamy? Gdzieś?
Nie, nie, bo ja nie chcę na takim terenie po prostu. Żeby dużo drzew, zobacz w tą stronę.
Może po drugiej stronie gdzieś, o tu.
Popłyń jeszcze kawałek w lewo. Już się wrócimy.
O tu chcemy gdzieś, może tu jest dużo drzew.
Ale ryba, dalej tam. Miejsce to jest najważniejsza rzecz.
Tak. Pamiętajcie, nie ma ryb, nie grajcie w grę. Nie włączajcie na serwera.
No.
O, ryba była.
Góry?
No tu gdzieś ryba była, nawet.
Ale to jest u góry ten, bagno, nie chcę.
O, tu ryba, o, tu ryba.
O, to jest dzik po lewej.
O, ryba znowu.
O, o, dobrze, płyń, płyń, płyń. To jest dobry znak.
O, ryba kolejna.
Płyń tę rybkę. Płyń dalej.
Gdzie?
O, o, ryba. To jest dobry znak.
O, kolejna ryba.
Kolejna ryba. I koniec ryby? O, czekaj, płyń, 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 płyń. Weź na chwilę ten, daj mi poprowadzić, bo flot sama znalazłem.
Jest, w końcu się prześpił. Ej, gościu, czekaj.
Tylko na chwilę, później ci go dam i będziesz miał bardzo dużo expa.
Okej, dobra.
No, wsiadaj.
Jest.
Szybko, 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 szybko. Ja na przykład za flot sama dostaję piętnaście tysięcy.
I płyniemy. Płyniemy.
Płyniemy, no, nie no.
No, radyjko się zmoczyło i nie działa, trzeba nowe wziąć. O, to jakieś inne widzę.
No nie?
Powiedzcie, które radyjko lepsze, pierwsze czy drugie. Oj, koniec drogi.
Dobra, wracaj do ryb.
Aha.
Tam zamieszkam to?
A gdzie te ryby były?
No tutaj.
Tutaj ryba.
No to poczekaj, czy patrz, są? Nie, trochę dalej był. Chyba.
Gdzieś tutaj chyba.
Za tym, za tym przesmykiem.
O, gdzieś tutaj, o, gdzieś tu.
No. No są.
Tutaj? Tutaj?
Tu czy po drugiej stronie?
O, jest ryba. A gdzie jest więcej drzew?
Tu nie tu.
Tutaj?
No.
Kurde, myślę to. I cóż, dobra, na tym chyba zakończymy ten odcinek. Tutaj o właśnie w końcu dopłynęliśmy do tego naszego upragnionego miejsca chyba.
Chyba.
Przeżyjemy, zobaczymy. Ja się żegnam. Żegnam się też Satino.
Nie, nie.
Dobra, no to żegnam się ja. Nara.